Dziś na deser mam dla Was głupie miny gwiazd. Zapinamy pasy i jedziemy. Co tu dużo mówić, każdemu z nas zdarza się głupia mina. Spontaniczna mimika twarzy, kiepski dzień lub zły kadr, a w efekcie kiepska fota i głupia mina. Numer 1 to pontony na fali, czyli manewry ust Dody. Po co? Dlaczego? Doda ma obsesję na punkcie kości policzkowych i zrobi wszystko, aby je podkreślić. Zasysa policzki i układa dziwnie usta. Efekt? Jełop z kokardą na głowie. Numer 2 to mina pod tytułem Człowiek, który chciał być balonem, czyli Borys Szyc. Ciemność, widzę ciemność, ciemność widzę. Rafał Maserak zamula na boisku. Kobieta po procentach opowiadająca o seksie z Farrellem, czyli Alicja Bachleda-Curuś z kieliszkiem w ręku. Niezła ze mnie świnka, co? Tamara Arciuch lansuje się furze. Zawsze słodka Joanna Jabłczyńska w centrum handlowym, tutaj obrażona, że nie dostała lalki Barbie. Teraz czas na Justynę Steczkowską, tutaj jako krejzolka Mariolka zagubiona w akcji. Kolejna propozycja to Aleksandra Kwaśniewska, która znalazła właśnie ciało obce w kanapce. Na koniec mam jeszcze Kingę Rusin z delikatnie mówiąc mało słoneczną buzią i Annę Muchę z miną do waszej interpretacji. Więcej na www.starnews.pl. Zapraszam.